Cześć, tu Look for Book i dzisiaj do Was przychodzę z recenzją e, książki debiutu literackiego Grety Drawskiej Rytuał. Im mniejsze miasteczko, tym więcej do ukrycia. E, jest to pierwsza część e, cyklu Wanda Just i Piotr Dereń, którą napisała Greta Drawska i powiem Wam, pierwszy jej kryminał i bym powiedziała, że bardzo udany kryminał. I tak jak Olga z Wielkiego Buka często mówi, że Polska kryminałem stoi, zgadzam się z nią w pełni, ponieważ piszemy świetne kryminały i mm, Rytuał jest tego najlepszym przykładem. Powiem Wam tak, wartka akcja, mnóstwo tajemnic z przeszłości, dziwna zbrodnia, która ma zbyt wiele poszlak nieprowadzących do odkrycia motywu zbrodni. Jest tajemniczo, jest czasami mrocznie, jest bardzo ciekawie, szczególnie dla, spodoba się ta książka wszystkim fanom kryminału, kryminałów, którzy lubią jakiś taki wątek historyczny, taką em, dwuwątkowość, em, czyli i można powiedzieć, że coś, książkę, która dzieje się w dwóch wymiarach, bo tutaj tak to będzie, czyli będzie wymiar obecny, ale też będzie wymiar historyczny tego miasteczka, gdzie to się wydarzyło. Teraz o czym jest rytuał? Jak się zaczyna? Otóż para nastolatków odkrywa na wzgórzu koło jeziora Drawsko przybitą do drzewa głowę. Głowę z włócznią. Sama głowa po dekapitacji, czyli po prostu odcięta jakimś mieczem albo toporem, najlepiej średniowiecznym, tak? Wszyscy tak myślą, przybita do, do drzewa. I teraz co się wydarzyło? Z początku wszystkie ślady, i tak na to wskazuje, wskazują na mord rytualny rodzimowierców. Rodzimowierców, czyli współczesnych słowiańskich pogan wierzących w nasze słowiańskie bóstwa, czyli w Peruna między innymi, którego święto przypadało akurat na dzień śmierci ofiary. Jednak czy rzeczywiście dokonano mordu rytualnego? Czy to nie byłoby zbyt proste? I po co wierzący w słowiańskie bóstwa mieliby dokonywać tak drastycznego mordu? Czy rzeczywiście chcieli złożyć ofiarę Perunowi, czyli bogowi eh, wojny, błyskawic, eh, A może motywem był skarb ukryty w obrazie z osiemnastego wieku i właśnie rodu z tego regionu? Czy te rody dalej żyją w tym małym miasteczku? Co to jest za obraz? Co się na nim kryje? Czy rzeczywiście w tej małej miejscowości jest jakiś wielki skarb, o którym krążą legendy i o który biją się dwa zwaśnione rody? Jakie złożone relacje łączą właśnie tych mieszkańców Czaplinka i Drawska Pomorskiego i co tak naprawdę ukrywają? Co się kryje pod tą niby pozorną, grzeczną, yy, słowiańską gościnnością? Yy, tak jak Wam wspomniałam, Rytuał to bardzo dobry kryminał z wątkami historycznymi, więc jeśli ktoś lubi tego typu kryminały, to gorąco polecam. Yy, Dodatkowo mamy tutaj ukazane relacje właśnie, jakie mogą być w małych miejscowościach, takie te waśnie i spory, które często przez pokolenia istnieją i mają wpływ na dalsze pokolenia i na to, co się będzie działo. Więc powiem Wam, idealna powieść na jesienne wieczory, ponieważ dużo akcji dzieje się też w lesie. Niby w lecie, ale tak jak mówię, ten, ten mrok też tutaj znajdziecie. Więc tak jak powiedziałam, świetny debiut. Ja czekam już na kolejny tom, a Wam gorąco polecam. Miłej lektury. Pozdrawiam i jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam.